Cześć, ja jestem Jarek z Szalonych Walizek i witam Was z Bali w odcinku pełnym ciekawych odkryć i niestety z dość tragiczną historią, która w tej podróży totalnie pokrzyżowała nam plany. Opowiemy o tym nieco później, a teraz zobaczcie to, z czego Bali słynie. Pola ryżowe, a właściwie tarasy ryżowe, jedne z ładniejszych, jakie widzieliśmy na wyspie. Jeśli uważnie przyjrzycie się obrazkom, zobaczycie w oddali sylwetkę największej góry na Bali, czyli wulkanu Agung. Wzięliśmy skutery i pojechaliśmy do tis Cafe położonego dziesięć kilometrów od Ubud. Tu jest piękna restauracja położona na zboczu, a tak naprawdę naszym celem są te piękne pola, tarasy ryżowe. Kiedyś wejście tutaj kosztowało siedemdziesiąt pięć tysięcy rupii, teraz jest gigantyczna zmiana, cenę podniesiono na czterysta tysięcy, ale nie jest to cena za samo wejście, jest to taki depozyt, który możecie wykorzystać w trakcie pobytu na jedzenie i na picie. I tak te pieniądze pewnie wydacie, bo człowiek, jeżeli chce spędzić tutaj kilka godzin, to na pewno coś zje i coś wypije. Warto sobie zejść na dół, warto sobie przejść na te tarasy ryżowe, tam również porobić zdjęcia i warto tutaj być wcześnie rano. Oni otwierają to miejsce o godzinie ósmej i wtedy jest najmniej ludzi i naszym zdaniem najfajniejszy jest ten basen na dole, bo tam można się tak wyizolować i właśnie jest piękny widok na te pola ryżowe, które są tutaj wokół. Dlatego oprócz wypoczynku, siedzenia w basenie polecamy, żeby pójść na spacer po tych niezwykle zadbanych tarasach ryżowych. Obejmują one naprawdę duży obszar i robią wrażenie. Na szczycie trzeba zapłacić drobną kwotę ich właścicielom za możliwość zrobienia zdjęć. W tis Cafe jest bardzo dobra kuchnia, więc depozyt za wejście na pewno można dobrze wykorzystać. Pyszne są śniadania, bardzo dobre sajgonki, a szczególnie dobre mango sticky rice.
Jeśli nigdzie Wam się nie spieszy, to tis Cafe jest świetnym miejscem na spędzenie prawie całego dnia. Można tu spokojnie wypocząć, poopalać się, pomoczyć w basenie, pospacerować po polach, słowem zrelaksować się najlepiej jak się da. Pamiętacie Monkey Forest w Ubud? Jeżeli nie, to tutaj podrzucę Wam kartę z naszego pierwszego pobytu i pierwszego filmu z tego miasta. Pojechaliśmy teraz do innego miejsca z małpami, Sangeh Monkey Forest, oddalone około czterdzieści minut drogi jazdy skuterem od Ubud. Podobno inne, podobno te małpy są tutaj takie bardzo spokojne. Za moimi plecami wielkie, piękne, kilkusetletnie drzewa. Wstęp do tego Monkey Forest Sangeh kosztuje siedemdziesiąt pięć tysięcy rupii. Wchodzimy i zobaczymy, jak to miejsce wygląda w środku. Sangeh Monkey Forest tym różni się od tego zatłoczonego z Ubud, że jest tu zdecydowanie spokojniej. Na wprost wejścia znajduje się ukryta wśród drzew hinduistyczna świątynia Pura Bukit Sari. Drzewa muszkatołowe otaczające świątynię w Sangeh mają setki lat, uważane są przez Balijczyków za święte i nie wolno ich ścinać. Podobnie jak w Ubud Monkey Forest, żyją tu makaki długonose. Zobaczcie, co to za akcja jest.
One mają pazury? Nie, to czasem to mi nie ma.
O, okej. W odróżnieniu od tych z Ubud, makaki z Sangeh są przyzwyczajone do ludzi, co widać na załączonym obrazku.
Okej.
Jednak lepiej uważać na swoje rzeczy i te cenne pochować głęboko w kieszeniach. Małpy są ciekawskie, ale szukają głównie jedzenia. Przyznam, że spodziewałem się czegoś innego, a w tym miejscu te małpy są oswojone, wskakują na człowieka, jak widzieliście. To zależy, co się komu podoba.
Ja nie czuję strachu, ale mimo wszystko jest taki pewien dyskomfort. Jeżeli ktoś ma obawy przed dzikimi zwierzętami, no to lepiej, żeby tutaj nie przyjeżdżał. Ten park Monkey Forest w Ubud jest taki, że tam się zwierząt nie karmi, w związku z czym te małpy no jedynie próbują coś wyrwać, ale nie wskakują tak na człowieka, tak jak tutaj. Ale to jest ciekawe przeżycie. Po prostu każde miejsce jest inne i każde miejsce jest dla kogoś innego, więc jeżeli chcielibyście zobaczyć ten Monkey Forest Sangeh, to wybierzcie się na taką wycieczkę. A my musimy kończyć, bo zbiera się na deszcz.
Robi sto czterdzieści.
Niestety tu skończyła się nasza radość podróży po Bali. Mieliśmy wypadek. Dorotka, którą ktoś potrącił, spadła ze skutera. Straciła na półtorej godziny pamięć krótkotrwałą. Karetka zabrała nas do szpitala w Kuta, gdzie okazało się, że ma również lekkie wstrząśnienie mózgu. Było czyszczenie ran, szycie, znieczulanie. Był ogromny stres. Dobra opieka, transport medyczny i szybkie rozliczenie kosztów leczenia w prywatnym szpitalu tylko potwierdziły nasze głębokie przekonanie, jak ważne w podróży jest dobre ubezpieczenie z wysokimi kosztami leczenia i nielimitowanym transportem medycznym.
Różne oblicza podróżowania.
No. Po tym zdarzeniu mieliśmy odpocząć na wyspie Flores, ale tu kolejna przygoda. Wybuchł wulkan i loty odwołano. Zostaliśmy na Bali i pojechaliśmy w okolice Sidemen, by zaszyć się w interiorze. Wynajęliśmy na kilka nocy Diuma Bali Eco Hotel, pięknie położony z dala od ludzi hotel z wygodnymi domkami i ślicznym basenem. Można tu było spędzać całe dnie na wypoczynku i pływaniu, ale ja wykorzystałem ten czas również na nurkowanie w znanym mi już miejscu na północy Bali, w Tulamben. Link do tego filmu dołączę na górze, w prawym rogu.
W miejscowości Undisan, w której znajduje się hotel Diuma, Dorotka odkryła organiczną farmę zajmującą się produkcją wanilii. Wszystko robione jest tam ręcznie, łącznie z zapylaniem kwiatów, ponieważ z powodu chemii stosowanej w rolnictwie brakuje owadów zapylających owoce wanilii. Po wypadku Dorotki nie było czasu na kręcenie filmów, więc zostawiam Wam kilka zdjęć z tego miejsca. Gorąco je polecamy z uwagi na wartość tej farmy, miłych właścicieli i pyszne przyjęcie, jakim honorują gości. Możecie ich znaleźć na Instagramie i umówić się na spotkanie. Z uwagi na problemy z poruszaniem się Dorotki nie mieliśmy już szans na zwiedzanie czegokolwiek, więc znaleźliśmy w Uluwatu wygodną willę Dedaren, w której spokojnie mogą zamieszkać cztery pary. Codziennie rano przychodziła do nas sympatyczna pani, która przygotowywała nam pyszne śniadania. A my mogliśmy do woli chillować na tak dużej przestrzeni. Jakby ktoś szukał, to w Uluwatu najładniejsze plaże są właśnie w tej okolicy, w bezpośrednim sąsiedztwie willi Dedaren. Niestety zobaczyliśmy też ciemne strony tej okolicy, śmieci w każdym zakątku i odpady budowlane, wyrzucane na skraj drogi, udające materiał do jej utwardzenia. Smutno mówić, ale to częsty obrazek w Azji. Dzięki za oglądanie tego filmu, za łapki w górę i suby. Do zobaczenia w kolejnym na kanale.